Dzień dobry. Mamy kilkugodzinną przerwę od zimy. Mianowicie w końcu cokolwiek na plusie. Ta noc była wyjątkowo zimna w granicach minus 10 stopni. Niedobrze. Niektóre wody zamarzły, niektóre nie. Natomiast miałem kilka planów na ten dzień i nie udało się ich zrealizować. To też Wisła, spinning. Zobaczymy. Chwilę porzucamy. Szybko się udało trafić w zaczep od razu. <laughs> Dobrze się zaczyna. Mamy trochę miejsca obłowienia, aktualnie chyba plus 2 stopnie. Także na spokojnie da się łowić. A skoro ostatnio próbowałem feedera i poszło średnio, to dzisiaj spróbujemy spinningu. Mam też trochę mniej czasu niż ostatnio, więc spinning będzie zdecydowanie lepszy. Nie mam pojęcia, co stało się z kleniami w okolicy. Było ich tutaj trochę, kompletnie nic. Kompletnie ich nie widać. Trzeba sprawdzić, wiadomo. Wiecie jak jest. Nota. <laughs> Kamyki. To był zły pomysł tu rzucać. No ale udało się wyjąć na szczęście. Trochę bardziej w stronę wody powinno mieć to sens. Dzisiaj obierzemy trochę inną taktykę. Prawdopodobnie nie będziemy długo siedzieli w jednym miejscu. Jeżeli nic się gdzieś nie będzie działo, w kilkunastu rzutach powiedzmy, uciekamy dalej. Poszukamy, czy gdziekolwiek są jakieś aktywne ryby. Albo jakiekolwiek ryby. To już też by było coś. To miejsce możecie kojarzyć z ostatniego filmu. To jest to błoto, po którym się ślizgałem. Ta główka się przelewała, a to jest nadal dosyć wysoki stan wody. Ale spróbujemy. O, jakieś bąble, ale to nie wiem od czego. Nieważne. Ale jakaś nadzieja jest. Znowu bąble. Ostatnio Big Fish feederem w tym miejscu. Krąpik około 20 cm, z tego co pamiętam. O rany, co za rzut. Niezbyt wyśrubowany rekord. Jest szansa przebić. Żeby tylko ryby nam się gdzieś pokazały, że są. No tak. <laughs> Jeszcze nie chcę puścić. Wiadomo.
I poszło. Niedobrze. Przynajmniej chwilę będzie dosyć głośno. Panowie za nami coś robią z mostem. Urwałem białą gumę na czeburaszce, więc 2,5-3 gramowa główka jednak i 6-centymetrowa guma. Zaczepiliśmy o krzaczki, żeby było fajnie, miło i przyjemnie. Próbujemy dalej. Porzucamy tu chwilę. Kiedyś tu ryby były. Jeszcze rzucimy z sensem i mamy nadzieję na rybę. Bez żadnego przyponu. Po prostu malutka agrafka dowiązana. I jedziemy. Będziemy tylko uważali na ten zaczep i będziemy się starali być w miarę cicho. Drugi raz ten sam zaczep. Nie wiem, w drugim, w trzecim rzucie gdzieś. Może jakoś wyskoczy już. Się obawiam, że nie wyskoczył. To się narzucałem tą gumą. <laughs> Ojej, no to wiążemy jeszcze raz. Obrzucałem dosyć długo. Panowie sobie zrobili przerwę, więc mamy chwilę ciszy. Spróbujemy w drugą stronę. Natomiast zobaczcie, tutaj wszędzie jest lód po wodzie, która była tu jeszcze 2 dni temu. Czyli nadal Wisła jest dosyć wysoka, ale już da się łowić. Ale co się stało z tymi rybami? Nie wiadomo. Wyników nie ma. Ryb nie widać. Chyba że się jeszcze obudzą. Myślę, że jeszcze 2-3 rzuty, nic i jedziemy dalej. Mamy to, mamy to, mamy to. Zostawiłem tam podbierak, a to jest coś fajnego. Ja cię kręcę, co teraz? Ale spaprałem. Uhuhu. A to jest dobra ryba. Uuu, dobra. Ładnie chodzi, pewnie klenik. Wszedł w trawy. Mamy to. Ale strzelił. Uhuhu. Ale klucha. O cię. Chodź, musimy cię, ja cię muszę wyjąć, ty jesteś ładny. Wow. Chodź, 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 chodź. Nie rzucaj się, damy radę.
<laughs> Piękny. Ale się przyfarciło. Ja cię kręcę. Uuu, ładny klenik. Idziemy blisko plecaka. O kurczę, to już ludzie szczęśliwi od razu. Dobra, chodź, żeby cię nie kłaść na błocie. Jakoś bardzo. Gdzie pójdziemy? Gdzie pójdziemy? Kurczę. <laughs> O, chodź, położymy cię tu na tej trawie. No nie wziąłem maty niestety. Ale mam nadzieję, że mam chociaż miarkę. No pewnie, że nie mam. Ajajaj. Zobaczcie, na taką gumkę 4 albo 5 cm. Pożarta już, na główce dwugramowej, 2,5. Mamy to. Myślę, że po godzince pierwsze branie. Całkiem przyzwoite. Może się okaże, że te klenie tu są, tylko nie chcą kompletnie żerować. Połóż się na chwilę grzecznie. Masz z 20, no około 45 cm pewnie. Nawet nie macie pojęcia, jak się cieszę. W końcu ryba. Nie za bardzo jest tutaj miejsce, żeby jakoś pięknie taką rybkę wypuścić, a to już kawał kleniora. A no tego wypuścimy z podbieraka, to też brzmi jak pomysł. Nie miałem podbieraka na czas, ale i tak się przyda. To się przyfarciło, co? <laughs> I to już całkiem ładna kluska. Całkiem może być. W takim razie, z całą pewnością, skoro był jeden kleń, podejrzewam, że jest ich tutaj trochę. Spróbuję na dniach pewnie ustawić się typowo na klenie. Nie na spinning, ale tak, żeby typowo starać się łowić klenie. A dzisiaj może spróbujemy jeszcze jakichś woblerów, obrotówek. No popróbujemy różnych rzeczy. Ale to już naprawdę fajna kluska. I hol już ciekawy, i to branie takie mocne. Fajne. Jeżeli się nie mylę, to było branie w półtoni, więc chyba tak też będziemy próbowali prowadzić tę przynętę. Czyli łowię z opadu, ale nie pozwalam przynęcie opaść do dna. Pracujemy gdzieś w połowie wody. Łowimy bardzo lekko, więc nie powinno być problemu. Ten opad i tak jest długi, guma i tak ładnie pracuje. Rewelacja.
Decyzja jest taka, że przynajmniej na chwilę spoczniemy na kamyczku. Skoro już była tutaj ryba, to popróbujemy. Miałem chodzić, się zwiedzać, ale skoro już się coś trafiło, to spróbujemy trochę tutaj posiedzieć. A biorąc pod uwagę, że dalej widzę przynajmniej jednego spinningistę, więc chyba nawet nie za bardzo mamy gdzie iść aktualnie. Akurat pan spinningista schodzi. Będziemy myśleć. Tak się podpaliłem tym jednym braniem, że już tu bym siedział do wieczora. To nie jest chyba dobry plan, biorąc pod uwagę, że to było jedyne puknięcie. Chwilę już tu rzucam i kompletnie nic. I zaraz albo pójdziemy kawałek dalej, bo panowie przy moście już skończyli, albo spróbujemy może jakichś innych przynęt. Ale pierwszy plan jest zwykle najlepszy, więc pójdziemy kawałek dalej, przejdziemy się powiedzmy godzinkę, półtorej. Jeżeli nic się nie wydarzy gdzieś indziej, na innej główce albo w innym miejscu, to może wrócimy tutaj, tylko będziemy rotowali bardzo mocno przynętami. W tą jedną od razu uwierzyłem, bo skoro zrobiła branie i to całkiem przyjemnej ryby, to musi być ok. Żadnego śladu życia na wodzie poza tym jednym kleniem? Nie mam pojęcia, czy jeszcze coś tutaj jest. Znaczy na pewno coś jest, ale nie wiem, czy coś, co się da złowić na spinning. Ostatni rzut i lecimy. Panowie się przenieśli na drugą stronę Wisły. Tam psują most. Tam mogą psuć, tam nam nie przeszkadza. Naturalnie sprawdzimy też sam most, czy coś gdzieś tutaj nie czeka na nas. Pamiętam z poprzedniego roku, kiedy tych kleni tutaj się łowiło bardzo, bardzo dużo, że cała ta klatka oczkowała, że te klenie się pokazywały co chwilę, że rzucając obijałem ryby regularnie. No teraz mamy to jedno puknięcie i to jest jedyne, co poczułem na wędce dzisiaj. O, rzuciłem prosto w ten zaczep. <laughs> Lepiej kawałek zwiniemy. Dwie albo trzy urwane przynęty dzisiaj wystarczy. Teraz byśmy chcieli jakieś ryby złowić. Tutaj złowiłem kiedyś okonia. Miał z 12 cm, a może nawet z 15. Jak ja tutaj ostatnio byłem, to wszystko było oczywiście pod wodą. Tutaj było od groma zaczepów, a tutaj wszędzie widzę kamienie, patyki. A jednak okonia wtedy złowiłem. Tak patrzę, co nasza królowa rzek nam przyniosła i tutaj, gdzie wskazuje wędką, leży wielka opona. Chyba to samo do wody nie wpadło jednak.
Tutaj wcześniej widziałem pana spinningistę, ale już odpuścił chyba. Nasza kolej sprawdzić. Widać, że jesteśmy dzisiaj w formie. Pomijając śmieci, które Wisła przyniosła z wysoką wodą. Ja tutaj spinningowałem niejednokrotnie, kiedy woda była bardzo wysoka. I byłem bardzo zdziwiony, czemu zaczepiam o to wszystko. Chyba już wiem. Idziemy na drugą stronę. Wśród puszek, butelek, <laughs> wszystkiego innego. Jakbym chciał te wszystkie śmieci zabrać, to bym potrzebował z 5 takich pasatów jak mój. Co to leży? Ryzykujemy i schodzimy. To jest chyba ryba. Chyba tak. Tak, martwa rybka. Ciekawe, czy nie zdążyła uciec po tym, jak woda spadała, czy z jakiegoś innego powodu tu leży. Nadal nie zmieniam przynęty, bo był jakiś efekt, a to już dużo. Natomiast zrobimy małą zmianę. Nie pójdziemy na kolejną główkę, przeskoczymy kilka, przynajmniej zobaczymy w jakiejś większej odległości od mostu, może tam coś będzie. Tutaj trochę porzucałem i kompletnie nic. Cały czas idziemy myśląc gdzie. Jest tutaj coś, co mnie przekonało, żebyśmy zeszli właśnie tutaj. Oprócz tego, że jest ładny dojazd, to jest krzesełko. A skoro jest krzesełko, to znaczy, że ktoś tu dosyć regularnie siada. Chociaż żadnych śladów chyba... A nie, jednak są ślady. Krzesełko nie za nowe, to już chyba nie działa i dlatego tu leży. A miejsce? Straszymy kaczki, bardzo dobrze. No miejsce może ciekawe. Całkiem ładna, malutka główka. Idziemy. Czyli właściwie pominąłem tylko dwie główki. Nie tak źle. Tylko czy ja by na pewno chcę tutaj schodzić? No chcę. <laughs> Widzę ślady, jak poprzedni optymista się poślizgnął, a mi się udało nie w tym miejscu. Całkiem ładnie tutaj, a nigdy tutaj nie wędkowałem, nie wiem czemu. Żeby was przesadnio nie zanudzać chodzeniem od główki do główki, bo taki jest aktualnie plan. Widzimy się albo przy kolejnym braniu, oby, albo wracając w okolice mostu. Póki co mieliśmy jedno jedyne branie przy moście. Cała reszta miejsc, które przeszedłem, absolutnie nic.
<laughs> Silniejsze ode mnie. Po około godzinie, może godzinie z haczykiem rzucania, absolutnie nic. Pasacie przypilnuj. Nawet bez dotknięcia. Robimy przerwę na herbatkę w miłym towarzystwie samochodu i wracamy pod most. Dobre, bo ciepłe. Wróciłem na tą samą główkę, na której mieliśmy rybę. Zacznę od tej samej przynęty. Nie zmieniam jej, bo zrobiła branie jedyne. Spróbuję nią porzucać koło 10 minut. Jeżeli nic, zaczniemy kombinować. Długo rzucałem gumą. Teraz spróbuję od mniej więcej 10 minut woblerkiem, też bez efektów. Więc spróbujemy trochę zmienić taktykę. Ktoś mi zrobił zdjęcie z góry, jak miło. I jeszcze raz, bo paparazzi mnie rozproszyli. Woblerek w nurt główny. Teraz na otwartym kabłąku daję mu spokojnie zjechać w dół. Mimo że jest tonący, to Wisła płynie dosyć szybko, więc go porwie. Widzę końcówkę plecionki, gdzie się zatapia, jak jest już dosyć daleko. W związku z czym zamykam kabłąk, wędkę wystawiam w bok i woblerek pięknie pracuje w nurcie. Po prostu trzymamy go w uciągu, tak żeby sam z siebie pracował w jednym miejscu. Chwilę nic, zaczniemy go delikatnie podciągać. Natomiast coraz bardziej obawiam się, że nie ma sytuacji z zeszłego roku. Tych kleni tutaj po prostu nie ma. Trafił się jeden, który po prostu był na swoim rejonie i tyle. Spotkałem jeszcze jednego pana spinningistę. No raczej nie chwalił wyników z tego roku. Okej, wyjechało z nurtu, więc bardzo powoli ściągniemy przez klatkę. Z pauzami, a jak nam się tam wymyśli akurat. I powtarzamy, tylko teraz woblera zatrzymam trochę dalej. To nie działa, przynajmniej na razie, więc nie chcemy. Ale spróbujemy założyć dużą obrotówkę. Ona nie ma jednego haczyka w kotwiczce. Gdzieś go chyba kiedyś musiałem wyłamać, bo w coś się wbił. Spróbujemy tak. Natomiast zakładam to z myślą o łowieniu w nurcie. W ten sposób sprawdzimy główny nurt, czy tam przypadkiem nie ma ryb. Bo skoro ich nie ma w klatce, to może są po prostu gdzieś indziej. A taką obrotówką 10 gramów rzuciłem idealnie na drugą stronę Wisły. Może w końcu coś uderzy jeszcze raz. Jeszcze jedna ryba. I już rewelacja.
O, pod nurt aż ciężko zwijać, ciężko ruszyć. Dzięki temu, że tą wędką się fajnie rzuca i fajną mamy plecionkę do rzutów, spokojnie dorzucam na drugą stronę, więc obadamy i sam główny nurt, i drugi brzeg. Może gdzieś tam siedzą ryby. O, już myślałem, ale to chyba coś zaczepiłem. <laughs> Nie, na 99%. Ole kurczę, serce przyspieszyło natychmiast. <laughs> Ale dla pewności zobaczymy. No pięknie chodzi, ale nie działa. Nadal. To też nie działa. Więc tak dla spokoju ducha sprawdzimy coś innego. Zupełnie w inną stronę. Mam takie pudełeczko, tu są cykady. Nie, nie chcemy cykad. Nie, nie chcemy. Mam takie pudełeczko. Nie wiem, ile ono było <laughs> nieotwierane, aż się boję pomyśleć. Ale mamy tutaj jakieś dosyć ciekawe przynęty. Ta mi się podoba od razu. O, ta też fajna. Nie używałem tego lata pewnie. Zresztą chyba widać po stanie główek jigowych. Trochę się popsuły. O, nawet węgorze są. Uhuhu. Niestety nie wiem, ile to waży. Ma 15 cm. Nie napisali, ile waży. Będzie dobre. Wędka do 32 gramów, także mam nadzieję, że sobie spokojnie poradzi. No nie wygląda, żeby robiło to na niej wrażenie, ale jeszcze spróbujemy rzucić. Wiadomo, na początku delikatnie. Obrzucam to jeszcze tą białą przynętą przez jakieś 15 minut. Dajmy sobie szansę złowić też coś większego. Źle wam powiedziałem, wędka jest do 28 gramów. Mój błąd. Ale rzuca się bardzo bezpiecznie. Nie mam pojęcia, ile ta guma waży. Zaczep. 100%. Niestety czas się skończył. Trzeba wracać. Jedno branie, ale całkiem sympatyczna rybka. Nie ma tego złego. Super, że się udało, bo ja już traciłem całą nadzieję, którą pokładałem w wiślanym spinningu. A może teraz, kiedy ta woda już opada, robi się normalnie? O ile oczywiście nie zejdzie zaraz woda pośniegowa. Może będzie się dało coś robić tej zimy. Część zbiorników zamarznięta. Od jutra zapowiedziane są potężne śnieżyce. Może być niekolorowo, więc wierzymy w Wisłę. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.